W końcu zacząłem stawać na nogi. Mam tą pracę, jaką mam, ale się nie poddaję. Raz jest ciężej, raz gorzej. Dlatego brakuje mi tej czułości, tej drugiej połówki. Potrafię zaufać kobiecie, ale potrzebuję wyrozumiałą i czułą. Na tym najbardziej mi zależy. Nie zależy mi na tym, żeby miała pieniądze, coś tam, ale zależy mi tylko na tym, żeby mnie pokochała. To nie chodzi o wygląd, nie chodzi o wiek. Tylko chodzi o to, żeby po prostu była czuła. Żeby mógł mieć w niej wsparcie. O to mi chodzi najbardziej. Czy ona jest bogata, czy biedna. Ja mogę nawet za przeproszeniem tak, że powiem, wziąć bezdomną. Tylko żeby mnie kochała. Na tym mi najbardziej zależy. Ja potrafię zadbać.
Przechodziłem nie tak dawno obok odbiornika telewizyjnego. Staram się oczywiście unikać go, jak to jest tylko możliwe, ale nie zawsze się to udaje. Odbiorniki telewizyjne są bardzo niebezpieczne. Możemy doznać jakiegoś potężnego wstrząsu, zapaść na jakąś nieznaną jeszcze chorobę, tudzież mieć na przykład koszmary w nocy, ale w tej sytuacji okoliczności były nieco inne, bo okazało się, że historia, którą opowiedział ten człowiek, czyli niejaki Paweł Skrzydełko, jest głęboko poruszająca, może i nawet wstrząsająca. Oprócz całej masy oczywiście problemów życiowych, na pierwszy plan wysuwa się tutaj bezwarunkowe pragnienie miłości, deficyt miłości, na który cierpimy od dawien dawna, a w zasadzie ja bym powiedział, że od czasów Heleny Trojańskiej. Cóż można byłoby dodać jeszcze do tego materiału, który Państwu przedstawiłem? Paweł Skrzydełko popisał się niebywałym, w zasadzie niezwykłym kunsztem mądrościowym. Z tego, co udało mi się gdzieś tam jeszcze doglądnąć w sieci, w tym programie Chłopaki do wzięcia zdarza się to niezwykle rzadko. Paweł Skrzydełko przejdzie do historii jako mentor, mędrzec w zasadzie, czarny coach. Raz ciężej, raz gorzej. I te słowa proponuję zapamiętać i być może należałoby także powtarzać je jako mantrę codzienną. Bo te słowa raz ciężej, raz gorzej ujawniają tym samym, drodzy Państwo, stan naszej cywilizacji, która od tysiącleci się nieustannie wali i pogrąża w marazmie.
A przy tym, bo to jest jeszcze też bardzo istotne, co się tutaj wydarzyło, a przy tym niczym wprawny psycholog natychmiast zareagował poprzez zrekompensowanie sobie poczucia poniżenia i doznanego uszczerbku emocjonalnego, twierdząc, że potrzeba mu, no i przy okazji zapewne nam też dużo czułości i ciepła. Inaczej być, drodzy Państwo, nie może, bo lepiej nie będzie. Będzie tylko gorzej, a to wskutek właśnie nierozwiązanych na przestrzeni naszych dziejów problemów. I teraz, tak zastanawiając się jeszcze na sam koniec, bo Paweł Skrzydełko oczywiście opowiadał tylko i wyłącznie o sobie. To jest tylko jego problem, jego stanowisko przyjęte w tej sprawie na potrzeby realizacji tego programu. Ale nie sądzę, żeby to było jego stanowisko. Sądzę, że jest to, że tak to ujmę oczywiście, stanowisko bardzo obiektywne. Uchwycony tutaj został taki wymiar po prostu totalnej pustki, którą osiągnęliśmy i z tej pustki zamiast rodzić prawdę, pogrążamy się nieustannie oczywiście w tworzeniu systemów wartości, które miałyby oczywiście tę pustkę z życia wyeliminować całkowicie, gdy niestety pustka jest potrzebna. Zawsze trafiamy do pustki. I nic więcej, drodzy Państwo, w tej sprawie zrobić się nie da, bo ten świat jest ustanowiony na fałszywej po prostu podstawie. Podstawie, która nie tylko błędnie określiła to, czym jest miłość, nie tylko błędnie określiła to, czym jest dobro, piękno, to także unika prawdy. Unika prawdy. Unikając prawdy, trafimy zawsze, a w zasadzie prosto do piekła i w tym piekle sobie żyjemy. I o tym tak naprawdę jest ten film. To jest film o piekle, które sami sobie stworzyliśmy. Prawda mająca się rodzić z naszych trzewi poprzez odzieranie naszego życia ze złudzeń została powstrzymana. Tym samym, kiedy wszyscy szukają spokoju, bezpieczeństwa i zabezpieczenia. I żaden system w tej chwili na ziemi, ani kulturowy, ani społeczny, ani polityczny, ani żaden religijny, nie jest w stanie tego zmienić. Więcej dowiecie się oczywiście z tego filmu, który pojawił się na karcie u góry ekranu, czym jest nicość ludzkiej cywilizacji.
Zachęcam Państwa do wspierania kanału Króla Pustkowia w walce o wolność i sprawiedliwość. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Z mojej strony to na dziś wszystko. Serdecznie pozdrawiam, Król Pustkowia.